Dobra widzowie, już jestem. No, już jestem.
Ty żeś się z tym uporał w 5 minut. To jest jakiś...
No widzisz.
Czekaj, nie, bo odświeżę. Nie, w 5 minut, co jest?
No widzisz, jestem bardzo szybki.
Co ty musiałeś zrobić?
A tylko tam wyłożyć piekarnik mojej siostrze, wiesz?
A myślałem, że faktycznie ci się ta kola wylała.
Nie, nie. Piekarnik, bo my tam nie używamy piekarnika, wiesz?
Mhm.
Do tych ciast.
Spoko, tak.
Wiesz, kiedyś używaliśmy, przez 3 lata robiliśmy ciasta sobie takie. A teraz już nie używamy.
Spoko, odpal live'a, odpal live'a.
Jest odpalone, ty też możesz sobie odpalić.
Nie, na razie nie, bo mnie, nie. Ja bardziej wieczorkami, bo wtedy jest tak miło, spokojnie.
<laughs> Suszy cię.
Co?
<laughs> Suszy cię.
Ej, co jest? No nie wyskakuje mi twój live, jestem bardzo zdenerwowany.
To musisz sobie włączyć jeszcze raz.
Czekaj, bo niekiedy robi, wiesz, Fosyk, że live, a nie? Dobra, nie ma tematu.
Nie, jest, bo zawsze patrzę.
Dobra, jest. Szybko będę miał najwięcej XP.
<laughs>
Siema. Fosyk.
Ten tylko de ekspiarki.
Jak tam?
Kurde, też miałem.
Już mam 50. What the hell, jak szybko. Daj gotowość. O, 75.
No ja mam gotowość. Dobra, nie spam. <laughs> Nie musi spamić.
Ale ja piszę sformułowane zdania.
Mhm.
Ej, dobra, mam 75.
<laughs>
Na razie...
O to miałem stwierdzić, dobra.
Dobra, na razie jest okej. Tyle mi starczy. Na razie 75.
Aha, bo to jeszcze przyszło.
Co przyszło? Nie.
Nie, nie do ciebie. Tam do mnie.
Ja, Jezu, dobra.
O, tyle? Dobrze wiedzieć. Więc to można iść na imprezę, pasuje. Dobrze wiedzieć. Dziś idę na imprezę.
A.
Pasuje, na 19. No i pięknie.
Nie muszę płacić za bilet. <laughs> Dostałem za darmo bilet.
Aha. Fosyk ma kontakty.
No widzisz, bym płacił 500, a tak mam od kolegi za darmo.
Ile?
No, 500 zł. Ale razem wiesz, ze wszystkim, z piciem, to, tamto, no i sram to.
A, okej. A to ja wolę chodzić na skatepark, na który mam bilet za 0 złotych
Wiadomo, kontakty to...
i ćwiczyć sobie. Ja właśnie zauważyłem, że jestem...
Ty, ja bym tak, wiesz co bym tak chciał mieć rower. Już dawno roweru nie, ten...
No spoko, czekaj chwilę, bo muszę iść zamknąć drzwi.
Kurde, miałem kiedyś rower i się zepsuł mi. Bo ten też przerywa internet. What the fuck, jaki koniec.
Jestem?
No spoko, jak już zagramy, a ten też przerywa.
No cóż. Może moje słuchawki są po prostu zepsute.
Ale nie aż tak. Nie aż tak.
A, okej. La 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 la.
Nie, no jutro go sobie podłączę tego nowego, ale no.
O kurde, ale się ożywiłem.
Mam taki wysoki dach, że ciężko się drapać.
Ej, a wiesz, ile trenowałem na hulajnodze?
Ile?
2 dni.
2 dni się nauczyłeś?
Aha.
O ty. Bo to jest już młody, młodzi ludzie zawsze szybko się uczą. Tak to już jest.
Nie, ja po prostu tryharduję w uczenie. We wszystko ja ogólnie tryharduję. Jestem tryhardem.
<laughs> Jakie bronie, ja pier...
Uwierz mi, nigdy nie widziałeś takiego tryharda jak ja.
Boże, jakbyś słyszał, jakbyś tak hajdował, to jak ja jak kiedyś jeździłem chyba z 300 km kiedyś jeździłem.
Dat. Czekaj. No ja jestem chyba. Co jest, Mati?
<laughs> Co?
Ach.
Co? Schowki?
Już. Czekaj.
<laughs> Schowki to ja mogę chętnie <laughs> pożyczyć, jak ktoś ma. No dobra, ja jestem już to weźmiemy to lepiej. Jeszcze apteczka, nie.
Nie, nie leżą.
Panie, jestem tak wylutowany, że...
No. I się rozłączył. Bo on ma te Airy
Ej, po co?
Airpicy. Tak, tak? Airpicy.
Ej, po co, no?
Airpicy.
iPods, no dobrze. Dla mnie iPods. Tyle tak by nigdy nie zabrał. Żebym nawet nie kupił iPodsów, nie wiem. No jakoś tak nie potrzebuję.
No drogie. No to sorry, nie zauważyłem! A, teraz już jest drzwi. Czekaj.
Ja pierd... Ty. No i markiewa. Dawajcie widzowie. Trzeba wbijać.
Po co się...
Markiewa. No lama.
Gdzie? No.
Przy mojej karcie. Co? Co się uruchomiło?
Właśnie widzę jakiego.
No, bo się uleczyła, mnie ulała.
Kurde, dwóch naraz.
No Jezus.
No.
Aha.
Wy chcecie walczyć z Dodge'em.
<laughs> Oki. Dawaj gotowość. Markiewa, nie załamuj się.
O za spokoju.
Bądź oazą spokoju. Uspokój się. Napij się kawki. Albo herbatki.
Kubusia.
O! No nawet i kobusia.
Jako jedyny mam 75 XP? Jako jedyny cokolwiek napisałem na live? A są 4 osoby.
No widzisz, pamiętaj, ale to tak jest!
Nielogiczne! Nielogiczne! Nielogiczne!
Ale to tak jest!
Ja też tego nie rozumiem. Ludzie wchodzą na live'a, są na live'ie, ale nawet nie mają zamiaru niczego napisać.
A mnie się pytasz?
No to nie ma sensu.
Łapki zostawiam, a nic nie napiszą. To tak jest! Ja właśnie się dziwię.
No ja też, ale dziwne to jest jakieś.
Ale potem to odpuściłem, już na to nawet nie zwracam na to uwagi. Ale ważne, że jest dwa koła i z tego się bardzo cieszę. Gdzie jest ta moja kola?
<clears throat> Będzie jutro live.
A tu. Czekaj, bo to jest co?
A ty się w co bawisz? Jakieś
Jutro jest, mogę zagrać? Tak, jutro jest co?
Piątek.
Piątek. Piątek, piątunio. Czekaj. Chyba nie.
Okej.
Chyba nie, ale nie wiem, bo...
To spędzę w sumie cały dzień na hulajce.
Nie wiem, jak będzie robota.
Okej.
Daj mi tak. O, to jeszcze z godzinkę live'u sobie zrobimy i będę potem uciekać.
No, spoko. Ja też będę uciekać potem.
Potem sobie możesz... No... Już potem...
Bo ja idę z kolegą poskakać.
Ja bym tak chciał rower.
Kolega też się uczy.
Tej widziałem takie fajne rowery za dwa kafla.
Ja bym chciał BMX-a. Ej, co jest?
Ja bym tylko chciał terenowe.
Ej, ty to widzisz? Co się popsuło? A nie, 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 nie ma tematu, nie ma tematu, nic nie powiedziałem, nic nie słyszałeś.
Nie wiem, to może tobie. No wiadomo.
Okej?
Spoko.
No. O, pompa.
Jezus. Tak, wiem, że to ty.
No masz. Ja mam fioletowego.
Co fioletowego?
Demera.
Tak samo mam.
Cześć.
Widzisz, zbieg okoliczności.
Dead die. O, kolejna mityk chest.
O, ty farciarzu.
Co to jest, spamerka czy podwójne pistoleciki?
A spamerka to jaka to?
Ta taka precyzyjny pistolet maszynowy cichociemny.
Daj. Daj mi to.
No okej. No spokojnie. Zaczęliśmy dopiero grać, więc...
No jeszcze tylko pompa by się przydała, byłoby bardzo świetnie. No i to mi pasuje.
Dobra.
Przyjmiesz? Tak, po tej rundzie.
Po prostu ładnie mu dałem, więc...
Kolejny.
Słyszę?
Pompa ma.
Ja też.
Dead.
A, żeś go rozwalił.
Do energii go tak <laughs> chamsko go zabiłem.
Bardzo dobrze. Dobra.
A ty masz tą.
O, dawaj.
No.
Nie idzie moim dodżem.
No tak, to mi się w życiu by prawdziwy przydał, no. Jap. Albo Mustang, 1100 koni. Jap. Bestia pod maską.
Mhm. A w tej bajce były smoki.
No, to tylko są marzenia. No może jak wygram w lotto, to może ta. <laughs> Ładny trik. Wiesz, marzenia mogą zawsze się spełnić. Wygram w lotto i sobie kupię. <laughs> Ale zanim do to dojdzie, to ja prędzej chyba umrę niż te lotto wygram.
No, no bardzo możliwe, chodź, bo wyjechałem jakoś.
No już poczekaj.
Chodź tu. O. O kurde.
Ktoś strzelał?
Nie. To znowu ja tak uderzyłem.
Aha.
Dobra. Idealnie. O kurde.
<laughs> Jest.
<laughs>
Idealnie.
O kurde.
Chyba był hop. O nie, to był ptak, dobra. Nie ma znaczenia.
A.
No te motylki w Fortnite, jak to są.
Jestem jedyny. Jestem królem tych ptaków.
Na moście. Czemu ja to mówię na moście? Na tamie.
Słyszę.
Nie wiem, co ja sam mam z mostami. Jeszcze powiem, że ci widz kupił tego Mustanga.
Tutaj.
Tego Dodge'a.
Ale co?
No tego Dodge'a.
Ja go dostanę za darmo.
Widz. Ja <laughs> wiedziałem, że to powiesz.
No cóż.
No, koronkiarze. A, to prujemy się na nich.
Tak.
No.
Dawaj, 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 dawaj.
No jedź!
Co jest?
Jezu, to było świetne, Jezus, taki dostał ten.
O.
3! Czy ty żeś go...
Tak?
Oni wyszli! Oni wyszli! Ja!
Czy ja?
Dostałem... Ja nie!
Najwidoczniej jestem bardzo denerwującym ptakiem.
Chłopie, co poszło z kierki, nie wierzę.
Góra.
Czego nie mogę
Chodź może do auta.
No, poczekaj. Dobra, jedź. Czekaj, nie mogę. Jedź. Nie wiem, z czego on tam strzela.
Z DMR-a. Taka podpowiedź.
No, też wiadomo. Jest, on ma taki cel? Coś mi się nie zdaje, żeby miał taką celność.
No, ja też umiem tak z DMR-a strzelać, ale on jest niewidoczny.
Coś mi to nie pasuje, on ma chyba cheaty bardziej.
No też mi to coś tak się wydaje. Ale nie wiem.
Jeszcze powiedz, że przez ścianę za chwilę strzeli mnie trafi, no to bym się zdziwił, no.
No, raczej przez ścianę.
No, poczekaj, tak to są...
No.
No.
Ja więcej was.
O, jakiś Czarek Gaming mnie zaprosił. Łapkę w górę suba.
Kto się zaprosił?
Coś mi... Czarek Gaming.
Kreatywny nick.
Dużo o, potki. Dużo znam czarków.
I ty strzela.
Wiem, zauważyłem właśnie. Ładne strzały oddajesz, no.
O ty! Zauważyłeś, kurde, ja ci chciałem oszukać.
<laughs> No przecież to słychać!
Nie, nie będę. Masz apteczkę, może.
Spoko, może zagrać mikro, tylko łapkę w górę suba podać nick.
Masz apteczkę?
Nie, niestety nie, mam. Masz.
No. Nie, mam.
Bo przed chwilą się dropło. Nie, to jest na dole pewnie, co? Tak.
Hubexter ciebie chce zlaj.
O, ten kill dostałem za darmo, wiesz?
Od widza?
Nie wiem, dostałem od Epic Gamesa. Wczoraj czy przedwczoraj.
Mhm.
Jakieś tam malowanie do samochodów dostałem.
Dawaj, dawaj, dawaj. Szybko, a nie.
Gdzie?
Szybko, szybko, szybko! Trzeba ich rozwalać.
O, przydałoby się, no. O, ładna pompa tam sobie leży.
O. Jaka? Szybko.
A nie, to jest to. To nie. Myślę, że fajna pompa leży. Ej, tu jest launchpad.
Ale chyba nie fajna. Gdzie?
Na dole.
Żarty. Zobaczyłem. A to akurat wiem. Oj.
Czy ty go żeś rozwalił?
Prawie.
Ja. No, daleko nim to nie zaleciałem.
No. Zawsze coś.
Spoko, spoko.
Co to było? Pop, pop, pop?
Nie wiem.
Czy chłop, chłop, chłop?
Nie, to ty. O, lepsza pompa.
Slurp.
Ślurpownica.
Mhm.
Beczka, o, obfitości.
Wersja big.
Albo 50,
Upsi.
albo potka, albo beczuła. Dużo było takich nazw, których pamiętam. Kiedyś to były czasy Fortnite'a. Yes. Ja bym się chciał powrócić do tamtych czasów. Tylko z większą ilość subskrybentów, o. I stałych. To wtedy bym był zadowolony jeszcze.
O, właśnie, to jest najgorsze. Że ludzie obserwują, a stali, no, marzenia. Jak masz stałych subskrybentów, to jesteś Bogiem.
Wiesz co na chętnie bym chciał? Żeby jakiś youtuber, a taki fajny i dobry wypromował. O! A tu? Nie, bo nie może, bo nie promuje, bo nie chce. No. Tacy są youtuberzy inni.
O kurde. Ej, nie, nie, nie.
Loma.
Wiesz co, ekran mi się wyłączył.
Aha. Dobre.
Jestem.
Spoko.
No.
O dalej, dedaj, no. Dedaj.
Jezu, jakiego ja mam aima.
<laughs> No właśnie coś widzę, że coś się zajmem tak sobą trochę idzie.
Ani jedna pompa. Ani jedna pompa.
Patrz jaka ta pompa, nie chcesz?
Czekaj.
Widzę, że masz jakieś problemy.
O. Czekaj, mamy. Mam ten. Zaczepne skrzydło. Czy jak?
A to. Przyjmij po rundzie.
Skrzydło.
Wiem, o co ci chodzi.
Ej, nie gadaj, że zablokowali.
Co?
Nie, zablokowali. Teraz nie można tych super pięknych klipów robić.
Aha, tych, to szkoda. Na równo z kreską?
Ja teraz nie umiem grać tym.
Ej, bo jeszcze zginiesz tam.
Da. Założymy się.
No nie wiem, bo jakieś chłopy będą, mogą cię zabić.
Tej szkoda, że nie ma drugiej kotwiczki, przydałaby się.
No.
O, kolejny śrub i chłopy słyszę. Albo to ty.
Czekaj. Ona ma niby 40 użyć. Podobno. Ale podobno ostatnio ludzie się skarżą, że jak już jest pierwsze 20 razy 40, to od razu znika podobno.
O kurde, aż tyle żre mi tele... No czekaj, muszę telefon naładować. Nie spodziewałem się, że mi tak internet tyle żre. Dasz radę?
Tak. To jest iglica.
Aha. Pojedyncza?
Jak chcesz, to masz tą zaczepne skrzydło.
Może.
Ej, co jest? On ma tylko 8 użyć, a powinno być więcej.
Jezus.
Cześć.
Mhm. Ty masz deskę?
To są boty. No, z tej iglicy jest jeszcze druga, jak chcesz. Bo ten zaczepny coś jak ma tylko 8 użyć teraz.
O.
Dat? Dat? Dat?
Chłopów słyszę.
Hopy?
Ja pierdolę.
Siema. Nie trafiłeś. Czekaj. Oni ci zaraz.
A, to ja sobie... Świetnie.
Aha, chyba, że tak.
Gdzie tam już pojechał dalej? Jestem, wiesz, dostałem takiego laga dużego. Aha, ty jest z chłopem?
Ja.
Nie wiem, się walę.
Ja dostałem takiego dużego white'a. Zamiast laga.
No właśnie zauważyłem.
Nie, nie wierzę.
Jeden uciekł, wiesz?
To ja sobie z daleka będę...
A, z daleka.
Mam typa.
Też mam.
Medaliona.
39.
No nie. Nie, no.
Panie, tutaj się laguje! Jak mam grać? A medalem? To nie. To ja się zmywam.
Dobra, nie. Wysek wyjdź z gry.
Patrz, jeszcze nie wyjdę z gry. Ja to jeszcze mogę... No. No, oczywiście bagujący się czat.
Co?
No jak typowo. O, zabrał tą apteczkę?
Odrodzisz?
Tak.
Hmm? Jej.
Dobra.
Okej, żyję.
No i pięknie. Jop. Nie wiem, co jest z tym masakrą.
Wreszcie.
Wreszcie żyjesz?
Tak. Chodź tu, to polecimy.
Aha, nie, niezłe.
Taki easter egg.
Mhm. Dobrze wiedzieć.
Gramy zaraz jakieś one
Możemy pójść.
Albo 2 na 2 z jakimiś randomami. What that?
Ja nie wierzę.
Ups.
Kolejny.
Nie.
Orde, one to z opóźnieniem działa.
Mogę? Ammo do pompy?
Proszę.
Dzięki.
Aha, to medaliony. O
No, szybko.
Aha.
Chcesz mnie uleczyć?
A, bo deskę mają na typowy. Nie, nie mogę. Teraz.
Okej.
A ja na lagach. O, jeszcze zamiast... <laughs>
Ej, drugie miejsce, przynajmniej tyle.
Tak, chociaż tyle.
Chodź do lobby.
Idę.
O kurde.